Czy od nas zależy, czytam dalej pytania od Łukasza, czy od nas zależy zaprogramowanie systemu tak, aby przeszukiwał on odpowiednie rynki, np. akcje amerykańskie, odpowiednie pary walut i inne? Tak, oczywiście. Można ograniczyć w AmiBrokerze, do których konkretnych rynków będzie stosował swoje metody inwestycyjne. Jak system pobiera dane do testów? Czy sami je wprowadzamy, czy jest jakaś baza danych, z której system korzysta? Bazy danych giełdowych to w ogóle jest temat szeroki. Można dużo o nim opowiadać i trochę będę opowiadał dzisiaj, bo to jest ważny temat, jeżeli chcecie być skutecznym inwestorem. Natomiast są rozwiązania, które zapewnią Wam dane praktycznie z całego świata w jednym miejscu, z jedną konfiguracją i będą to wtedy rozwiązania drogie. Natomiast jeżeli chcecie ściągać dane również z całego świata, ale metodami znacznie tańszymi, wtedy najczęściej wymaga to jakichś podziałów na rynki, na kontynenty i tak dalej. Też będę trochę dzisiaj o tym mówił.